Hej, siemano ludziska, z tej strony Biały Wilka. Dzisiaj gramy w nietypową gierkę, jeżeli chodzi o mój kanał, ponieważ gramy w Rayman dwa. Ała, i się walnąłem w Popfiltr. Lecimy z nową grą. New Game i teraz jak się nazwać? Nazwiemy się W W O. W końcu White Wolf Official. Spróbuję może od tyłu to robić, będzie szybciej. Hmm. To chwilę potrwa. Dobra. The game has been saved successfully. Dobra, wciśnij Enter, aby to. Cutscena. Ubisoft Entertainment prezentuje. Rayman, look what the pirates have done to our world. A planet of anguish. Nie umiem tego czytać. And pain, hunted by evil. A dark place. Teeming with fierce monsters. Jeżeli dobrze. Nothing can stop them now that they will captured you. A, czytajcie sobie to sami, ja nie umiem czytać. Dzisiaj to rok też mnie gardło boli ciężko. Pozwólcie, że się przesunę. Mikrofon poprawię i będzie zajebiście. Rayman dwa The Great Escape. Nie wiem, czemu takie troszkę rozmazane, ale powinno być dobrze. Razor Beer saves now on board. Obecnie na pokładzie jest osiemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia jeden i cały czas rośnie. Obudź się, Raymanie. Przychodzę z pomocą. Nasz przyjaciel Globox. Jeżeli dobrze pamiętam. A to jest nasz główny bohater, czyli Rayman. Zarąbiście.
Hey! Ah!
Tak, Globox.
No.
Never stew. Camera Bruce stew. Oh, wolf
Globox ma super prezent od Laj. <laughs> Srebrny lum.
Just get a booster. Oh, we got with you. Oh, you're the now what's
Pamiętajcie, że jeżeli seryjka będzie wam się podo- podobać, zostawcie łapę w górę. I będziemy kontynuować raczej.
Oh, you're the phone to consider one day.
Okej, wchodzimy do gry. O Jezu. O Jezu, nie! <laughs> Chodzę tymi strzałkami. Okej, to lecimy. Oj, teraz sobie życia trochę odnowimy. Bo czerwone lumki odpowiadają za życie. I nie wiem, czemu tak się ciulowo skręca trochę. Dobra. Wszystkie lumki pozbierane. Okej. O nie. Globox. Globox! Stój! Ej. Ej, no przecież mamy helikopterek, możemy chyba żyć normalnie tej. No, spadliśmy. No właśnie. Spadliśmy praktycznie za Globoxem. A gdzie jest Globox? Ciekawostka. E, czym się skacze? Mm. Poda się skacze, jej. Murphy? Hi Rayman, glad to see that you escaped. I'm Murphy, and I'm here to be your guide. You see that stone right next to us? There? It's a magic stone which can read your thoughts. Dobra, nie czytam. If my advice sounds confusing, stay next to the stone and keep F one pressed. A, czyli stojąc obok tego kamienia, Wciśnie F jeden, to go przyzywamy. O Jezu, dobra, znowu to samo. A co my właśnie robiliśmy? No, nieważne. Ehm, od A się skakało, dobra. Dobra, to chyba idziemy dalej. O, mamy klatkę. Jedna z dwóch. O. Doskonale! Zniszczyłeś piracką klatkę. Rozwali ich więcej, żeby zdobywać więcej mocy i tak dalej, i tak dalej. Okej. Dobra. Give me this. O Jezu. Otwiera mi się tu coś. A zanim to, na pewno tu już nic nie ma? Chyba nie. Bo tutaj jest dużo rzeczy poukrywanych i... O, komar. Mogę cię rozwalić? Nie, nie mogę go <laughs> rozwalić. Mamy helikopter. Cały czas. Ehm. No, a tutaj się trochę pobawimy. Od razu chciałbym uprzedzić, że na kanale może się też oczywiście pojawić seryjka z Rayman trzy, gdzie będziemy się bardzo zajebiście bawić. Komarze, zostaw mnie. Czekajcie, jakbym stanął na to i próbował się tu wspiąć? A, easy. Zawsze miałem problem, żeby tam dolecieć. Za dzieciaka. Kurde. I widzę, że teraz też mam problem. No to trzeba dobrze się ustawić i w dobrym momencie wziąć tam. O. Tata uratował Raymana, gdzie jest tatuś?
No.
Zostaliśmy odseparowani. Oni chcą tatusia! Kuźde. Zabraliśmy im tatusia, to znaczy zgubiliśmy ich tatusia.
Now too. No, is it?
I obiecaliśmy im teraz, że znajdziemy Globoxa.
Oh, you're Hey!
Źli piraci wzięli live w tamtą stronę. Jej. A my teraz idziemy ją uwolnić. Super. Komar. Komarze, wypierniczaj mi stąd.
Mamy pięć na pięć lumów. W tym poziomie się chyba raczej nie da zarobić tak, żeby nie mieć wszystkiego. Mamy dwie klatki na dwie i tak dalej, i tak dalej.
Hey!
Oni się będą teraz kłócić, kto jest królem.
Phone to one knee.
Ja, ja, nie, ja, ja, nie, stop, kuźwa.
Stop! What's Oh, yeah, was you!
Właśnie, priorytety to jest coś takiego, żebyśmy znaleźli Lee. A nie. To jest łatwe do powiedzenia, ale postaramy się coś tam, tam, jeżeli dobrze rozumiem. Aby ją znaleźć, musisz przejść przez te, te drzwi magiczne, portal, coś tam, tak dalej. A. Ha. Dobra, to co? Skaczemy! Do you want to save this game? Oczywiście. No i jesteśmy w mapce. Więc... You are now in the Hall of Doors. From here you may enter many new worlds. Użyj strzałki, aby przemieścić się... <laughs> Co? Żeby przemieścić lumy na drzwi, do których chcesz iść. Wciśnij A, aby skoczyć. Teraz! Śpiesz się i uratuj Lee. Okej.
Ale teraz y, to zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, zostawcie łapę w górę, subika pod spodem, pod tym filmem. I walnijcie w dzwona, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. I napiszcie komentarz, czy byście chcieli tą seryjkę, czy nie. W razie czego będziecie mieli ankietę od samego początku filmu, pewnie po tej stronie. A tymczasem trzymajcie się i elo.